Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Tesaloniczan. Bracia, prosimy i zaklinamy was w Panu Jezusie, według tego, coście od nas przejęli w sprawie sposobu postępowania i podobania się Bogu. Jak już postępujecie, stawajcie się coraz doskonalsi. Wiecie przecież, jakie nakazy daliśmy wam przez Pana Jezusa. Albowiem wolą Bożą jest wasze uświęcenie, powstrzymywanie się od rozpusty, aby każdy umiał utrzymywać własne ciało w świętości i we czci, a nie w pożądliwości namiętnej, jak to czynią nieznający Boga poganie. Niech nikt w tej sprawie nie wykracza i nie oszukuje brata swego, albowiem, jak wam to przedtem powiedzieliśmy, zapewniając uroczyście, Bóg jest mścicielem tego wszystkiego. Nie powołał nas Bóg do nieczystości, ale do świętości. A więc kto odrzuca, nie człowieka odrzuca, lecz Boga, który przecież daje wam swego Ducha Świętego. Oto Słowo Boże.
Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Pan króluje, wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy. Prawo i sprawiedliwość postawą Jego tronu. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Góry jak wojsk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem Władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa, a wszystkie ludy widzą Jego chwałę.
Niech sprawiedliwi Pan tych miłuje, którzy zła nienawidzą. On strzeże życia swoich świętych, wyrywa ich z rąk grzeszników. Niech sprawiedliwi Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Radujcie się w Panu, sprawiedliwi, i sławcie Jego święte imię. Niech sprawiedliwi radują się w Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli stanąć przed Synem Człowieczym. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne jest Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie oblubieńca.
5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się oblubieniec opóźniał, zmożone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oblubieniec idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł oblubieniec. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadchodzą i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chciałbym dzisiaj powiedzieć Wam parę zdań o pierwszym czytaniu z pierwszego listu do Tesaloniczan, 4 rozdziału, kiedy święty Paweł uwrażliwia nas wobec pożądliwej namiętności, wobec skoncentrowania naszego myślenia, naszych oczu na tym, co jest namiętnością. Pożądliwa namiętność to znaczy, że życie nasze się zaczyna koło tego wszystkiego kręcić. I w zestawieniu z Ewangelią to widzimy mądre panny i niemądre. Pan Jezus pokazuje w tej przypowieści, że jedne i drugie są pannami czuwającymi, że jedne i drugie są przy drzwiach, poświęcają noc, poświęcają swój czas, żeby być na modlitwie, być przy Bogu. I to jesteśmy my wszyscy tutaj. Pośród nas, gdyby przyjąć proporcje biblijne, to 10 roztropnych, 10 nieroztropnych, 10 mądrych, 10 głupich. To tak byśmy, nie wiem, czy tak przez tak podzielili na pół, czy to inaczej się dzieli, ale połowa z nas czuwających byłaby w pannach nieroztropnych, a połowa w tych roztropnych. No i okazuje się, że Pomimo czuwania, pomimo wiedzą, że Pan młody jest, oblubieniec, jesteśmy na uczcie przy Chrystusie, przy ołtarzu, chcemy się Nim karmić, a jednak serce czuwa inaczej, bo jedne i drugie śpią. Więc nie jest problem w tym, że zaśniemy w życiu. Nie jest problem w tym, że mamy moment słabości, bo tym jest to zaśnięcie, że przestałem czuwać. Problem jest z tą oliwą, której brakuje, gdy trzeba jej dolać. Słabości nasze nie są problemem, ale nasze skoncentrowanie nie na tym, co Boże, już jest problemem. Ta dodatkowa oliwa, którą mamy mieć, to jest wpatrzenie w Jezusa, nawet gdy upadnę. To jest miłość. Wpatrzenie w Jezusa albo wpatrzymy się w inne rzeczy. I tym wpatrzeniem w inne rzeczy, czyli moje życie zaczyna się kręcić całe dookoła czegoś innego. Święty Paweł mówi o pożądliwej namiętności. Czyli nie tylko namiętność, która jest między ludźmi, ale pożądliwa namiętność. Cały czas o tym myślę, pożeram, rozglądam się, w taki sposób funkcjonuję, że tylko to zajmuje moją głowę, wypełnia. I to jest coś, co sprawia, że głowa nie jest zajęta Bogiem, tylko pożądliwą namiętnością. Ale może być też zajęta złością, może być zajęta wściekłością na kogoś. Jestem pożądliwie wściekły na kogoś, albo zły na coś, albo jestem na wskroś smutny i nie dam się dotknąć przez Boga, pocieszyć, bo jestem cały smutny dzisiaj, smutkiem jestem chodzącym. I w tym momencie przestaję patrzeć na Boga. To są te kobiety, które stoją u drzwi, są przy Bogu, ale nie mają pełnej, nie mają oliwy dodatkowej, że moje, nawet jak upadnę, nawet jak się potknę, jestem wpatrzony w Jezusa. To jest ten Piotr, który w momencie upadku krzyczy: Panie, ratuj. Wpatrzenie w Jezusa, podnieść oczy do góry i wpatrzenie w Jezusa, ono sprawia, że nawet jak zaśniemy, stajemy przy Bogu. I to jest już nasza odpowiedzialność, bo upadki zdarzają się każdemu. Różne. Już tyle pracuję, żeby mówić tak ładnie mówić i po prostu komuś tam coś przygadałem. I pracuję nad cierpliwością i jak wybuchłem gdzieś w którymś momencie to. I jak pracuję teraz, żeby być miłym, no i poszło po emocjach w jakimś momencie. Więc są upadki w naszym życiu i nie wykluczymy ich, byśmy się inaczej nie spowiadali.
Natomiast przy tym upadku to wcześniej i później może być ta biblijna, pożądliwa namiętność. Czyli całe moje ukierunkowanie nie na Boga i to jest coś, co drzwi się zamykają. Gdzie Chrystus do tych, którzy są, czekają mu drzwi, powie: nie znam was. Poszłyście gdzie indziej w tym czasie, nie było w baryłce dodatkowej oliwy, nie znam was. To jest smutne, że spośród nas 10 na 10. A może byśmy tak woleli, że spośród tych niedzielnych katolików, bo my jesteśmy w piątek, że tam jest 10 na 10. No, nie mamy tutaj, tu nie chodzi zresztą o statystyki, tylko chodzi o nawrócenie w moim sercu, że chcę przylgnąć do Jezusa, żeby moje oczy były wpatrzone w Jezusa. I nawet jak upadnę, wpatrzone w Jezusa, że Ty jesteś moją nadzieją. Dzisiaj wracałem, mieliśmy spotkanie w Jastrzębiej Górze z prowincjałem i jak wracałem, to jakoś po rekolekcjach dla służebniczek słucham takiego dziennika duchowego na MP3 siostry Leonii i tam, co Pan Jezus jej mówi, to chociażby taką rzecz, że Bogu tak zależy, żebyśmy byli cali wpatrzeni w Niego, to co dzisiaj jest w Ewangelii w tym czytaniu, cali skoncentrowani na Nim, że w tym dzienniku duchowym Pan Jezus mówi do tej siostry, jak idziesz na spacer, to nie trać czasu na to, że się rozglądasz czy coś. Teraz nie chodzi o to, że mamy nie korzystać z życia, ale więcej zyskasz, jak będziesz adorować moją obecność w twoim sercu. Tam Pan Jezus dużo bardzo do niej mówi, adoruj mnie w swoim sercu, bo jestem obecny w tobie. Dzisiaj nawet takie zdanie tam usłyszałem od Pana Jezusa, że bardzo pragnę, żeby Komunia Święta, to jest przed wojną, żeby Komunia Święta, czy przed Soborem, ale że bardzo pragnę, żeby Komunia Święta była przyjmowana jak za pierwszych chrześcijan, a oni przyjmowali komunię codziennie. Codziennie. I mogli przyjmować codziennie. Przed Soborem to było utrudnione, to było niemożliwe. Cała ta reforma sprawiła, że mamy Jezusa na wyciągnięcie ręki, że przyjmujemy Go kiedy chcemy. Możemy codziennie do Jezusa podchodzić. On tak bardzo chce być adorowany w nas. Więc albo jesteśmy zajęci czymś innym. No, oczywiście ktoś powie, nie da się przecież cały czas na Panu Jezusie. To jest taka świadomość, jak jest mąż i żona i mąż ma, czy żona ma cały czas świadomość, jestem jego żoną.
Prawda, żony? Mówią tak, mężowie są tutaj w kościele teraz. Więc mówią, że jak masz męża, to cały czas mam tę świadomość, jestem jego żoną. Nie trzeba, jakby cokolwiek zrobię, to jest to wpisane w moją tożsamość. I to jest to myślenie non-stop. Ale jeżeli pojawi się teraz myślenie przeciwko mężowi, mam okropnego męża i pożądliwa namiętność jest w tym kierunku i rozbudzam to w sercu i przed oczami, to to jest ta panna nierozsądna z Ewangelii, która gubi wszystko. Chociaż się nie rozwiodła, chociaż mieszka z nim i funkcjonują razem i nawet ktoś z boku czy we wspólnocie powie, no całkiem przyzwoite małżeństwo. Nie widzieliśmy ich wnerwionych na siebie. Ale to nie o to chodzi. Te panny, które stoją przed drzwiami, nie były wnerwione na Jezusa. Tylko nie miały tego, co mieć powinny, żeby wejść na ucztę. Oczu myślenia swojego, całego myślenia, żeby być na tej uczcie, być z Jezusem. Trochę wezmę świecę, ale nie wezmę oliwy, trochę tu, trochę tam. Jestem przy Nim, czuwam, ale mi brakuje czegoś. I to jest mocne wołanie dzisiaj w tych czytaniach: cały dla Jezusa, cały. I nie żałuj czasu, On ci nie zabierze niczego, tak jak mężom nie zabiera niczego przez to, że mają cały czas świadomość, że mają żony i że tę kocham jedną. Niczego Bóg przez to nie zabiera. Co więcej, daje więcej, że możesz być bardziej przez to szczęśliwy, niż gdybyś się co chwilę rozglądał i niby coś łapiesz, ale nieszczęśliwy jesteś. Niby łapię, ale w sercu jestem nieszczęśliwy. Jako ksiądz, jak się będę rozglądał, to niby coś łapię, ale w sercu jestem nieszczęśliwy. Staję przed Bogiem i jestem nieszczęśliwy. Ale niby coś zyskuję, tracę więcej. I to myślenie o tej oliwie właśnie jest nam tak potrzebne, bo nie wystarczy czuwać u drzwi, tylko widzieć, że jest coś, co wszystko ma być we mnie skoncentrowane na Jezusie, a przez to zyskam, że chodzę w Jego obecności, że pokój mam cały czas. Odnajduję w różnych okolicznościach, sytuacjach cały czas jestem w Bogu, jestem dla Niego ważny, jestem w Nim, Jego skarbem. I tak wtedy wygląda moje życie. Także niech ta Ewangelia nas jakoś tak zachęci do tego, żeby bardziej, bardziej oczy ku Jezusowi, więcej adoracji, częściej Go przyjmować, zawsze Go przyjmować. Upadki nie są problemem.
Ale problem jest, czyli zasnęły wszystkie. I mądre, i niemądre. A to są upadki. Ale budzę się i co? A przed upadkiem co? Myślałem o tym, żeby mieć tę oliwę? Całe na Jezusie? I o to Bóg w nas woła. Amen. Dzięki za to, że mogliśmy razem spędzić ten czas, zastanowić się nad Słowem Bożym, wysłuchać kazania. Zachęcam, żeby to kazanie w Was trwało, żebyście jeszcze chwilkę o nim pomyśleli. Tymczasem dajcie kciuk w górę, bo to bardzo promuje od razu film. I jeżeli możecie, napiszcie swoje słowo komentarza. Jak tylko zakończy się transmisja, to będzie można pisać komentarz i udostępnijcie to. Jeżeli te treści były wartościowe, dajcie możliwość, żeby wasi znajomi też mogli się o tym dowiedzieć. No i ważna rzecz, chcemy robić transmisję codziennie, robimy prawie codziennie. Kanał transmisyjny, nasz kanał utrzymuje się dzięki waszemu wsparciu, także w opisie tego materiału macie możliwość wsparcia nas szybkim przelewem albo za pośrednictwem karty na jakąś drobną kwotę, która sprawia, że możemy utrzymywać pracowników, rozwijać się też, jeżeli chodzi o sprzęt. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Dzięki za to, że mogliśmy razem spędzić